Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Hobby.
Cześć, witajcie. Dzisiaj z nami rzecz prosta, rzecz mała, jest to rozpalacz solarny prosto z Chin.
Zapraszamy. Słuchajcie, następny produkt, który otrzymaliśmy prosto z Chin. Jest to, tak jak Jacek powiedział, nasz rozpalacz solarny.
Tak jest. Słuchajcie, jak wiecie, testujemy różne rzeczy związane z ogniem, no bo to jest jakby jedna z podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o survival i bushcraft. I zawsze strasznie mnie rozwalają te testy tych rozpalaczy solarnych, kiedy ludzie stają w południe i pokazują, że zapaliło się. Nie? Tylko no, tak pięknie w terenie to nie jest zawsze. Na ogół przygotowujemy się do biwakowania i do przygotowania się na noc w granicach godziny 16-17, kiedy jesteśmy w terenie i idziemy po prostu gdzieś.
Tak, my dzisiaj też musieliśmy wyczekiwać pogody po to, żebyśmy mogli Wam to pokazać, jak to w ogóle działa. Dzisiaj mamy piękne słońce, więc mamy też taką nadzieję, że nam się wszystko uda.
Tak jest. Akurat sytuacja wygląda w ten sposób, że ten rozpalacz jest po prostu prosty, fajny i przyjemny, więc zaraz Wam go pokażemy z bliska, jak wygląda, a jednocześnie spróbujemy rozpalić. Jest godzina 16:20, więc generalnie ma się już dobrze po południu. Słońce jest dużo słabsze niż w samo południe i zobaczymy, czy w takich warunkach on sobie spokojnie da radę z podpaleniem.
Mhm.
Do rozpalenia będziemy używać, mimo że tutaj na opakowaniu jest napisane, żeby włożyć papierosa,
Aha.
to my użyjemy kawałka chusteczki, takiej serwetki z marketu sieciowego, która jest dodawana do hot dogów. Zobaczymy, czy uda nam się ten kawałek papieru, tak jest, przy pomocy tego małego lusterka rozpalić.
Rozpalić.
To co?
Zapraszamy.
Zapraszamy. Zapakowany jest w ten sposób, jest to po prostu taki kartonik. W środku, w kartoniku mamy zapakowane w papierek nasze półokrągłe lusterko i razem z tym lusterkiem na sprężynce znajduje się taki, nawet nie wiem jak to nazwać, miejsce do osadzenia materiału, który będziemy podpalać. Tak jak mówiłem, weźmiemy sobie kawałek serwetki, wkładamy.
Musimy znaleźć odpowiedni punkt skupienia światła. O. Zmieniliśmy jeszcze raz położenie materiału, ilość materiału i włączyliśmy stoper od początku. O, i zaczyna się coś dziać.
Mamy minutę 10.
Jak widzicie, coś się tam tli, ale ogień się jako taki nie pojawia. Widać tutaj jakieś drobne zatlenia. Spróbujemy jeszcze raz. A jak się nie uda, bo to przy znalezieniu odpowiedniego punktu skupienia światła wystarczy naprawdę kilka sekund. Jeśli się nie uda, to rzeczywiście użyjemy papierosa.
Jak widzicie, nasza serwetka zajęła się ogniem.
Czas to mamy 5,5 minuty.
Tak jest. Natomiast da się to zrobić w kilka sekund. Zobaczcie, to już się w tej chwili nam tli. Możemy swobodnie spróbować rozpalić od tego ogień. Natomiast co? Gasimy. I co nam wyszło z tego naszego testu? Po pierwsze, obiekt musi delikatnie wystawać poza tą sprężynkę, jeśli chcemy go rozpalić. Teraz zobaczcie. Starczy dosłownie kilka sekund. I chusteczka jest spalona. Próbujemy jeszcze raz, żeby nie było. Przypominamy, że jest godzina 16 z kawałkiem, więc to nasze słońce...
16:51.
O, to praktycznie 17, więc to nasze słońce nie jest w swojej największej sile. Zmieniliśmy na papierosa. Próbujemy znaleźć punkt skupienia. A się giba. Wiecie co? Normalnie <clears throat> chyba spróbujemy to postawić. No, nie wierzę.
No jak już mamy papierosa zapalonego, to mamy ogień. Okej, no ale dobrze. Papieros papierosem, chusteczki i papier, które mieliśmy, może rzeczywiście nie były najlepsze. Spróbujemy liścia. Jakaś wyschnięta trawka. O. Jest już dobrze po godzinie 18. Jak wiemy, najlepsza naturalna rozpałka występująca w terenie, czyli kora brzozowa. I ją spróbujemy sobie rozpalić. Jest taki odbłysk, że ja nic nie widzę.
Może wezmę sobie troszeczkę wyżej pod głowę. Widział, co robię. O. Kilka sekund. Przypominamy, że zbliża się godzina 19, więc...
Słuchajcie, widzieliście nasz solar słoneczny?
Tak jest. Nasz rozpalacz, słuchajcie, który kosztował dokładnie $1,5.
Tak, zasady jest takie, że aby, no, jak widzieliście, musimy poświęcić troszeczkę czasu na to, no chyba że jesteśmy, nie wiem, wtedy, kiedy słońce jest w pełnym zenicie.
Tak jak mówiliśmy, w południe.
Tak.
Co wynika z naszych testów generalnie, to po pierwsze tak, primo. Po zakupie tego rozpalacza musicie poświęcić na niego parę godzin czasu, żeby się go dobrze nauczyć obsługiwać i z tą wiązkę zbierać w jednym miejscu. Różne materiały próbowaliśmy.
Tak, próbowaliśmy różne materiały. Co się okazało? Jak jest na opakowaniu?
Najlepiej wypadło na papierosie.
Najlepiej wypadło na papierosie i to najszybciej.
Tak jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że kora brzozowa, liście i wszystkie inne historie również zajmowały się ogniem.
Ale trzeba uważać na to, żeby nie zgubić tego skupienia światła. Jeżeli zgubimy to skupienie światła, a przykładowo kora nam się nie zapali, ona wtedy zgaśnie.
Tak jest. Więc najrozsądniej jest po prostu korzystać właśnie z papierosa albo z jakiejś takiej bibuły właśnie, w jaką papieros jest owinięty, bo ona łapie bardzo szybko.
Mhm.
My jeszcze myślę, że z czasem nagramy drugi materiał na ten temat, bo ja tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy spróbować te rozpałki, które widzieliście we wcześniejszych materiałach.
Tak, spróbować je tutaj lekko małymi elementami spróbować, czy one się podpalą
Tak jest. Można spróbować jeszcze jakieś różne rodzaje papieru, może watę, może coś tam. My korzystaliśmy z tego, co mieliśmy przy sobie w kieszeniach i z tego, co znaleźliśmy gdzieś tam w terenie.
w terenie.
I no, najrozsądniej wyszedł papieros, rzeczywiście złapał
Tak.
i wszystko spokojnie dało radę, co oznacza, że można równie dobrze nosić ze sobą ze 2-3 papierosy i na zasadzie takiej, że jeśli jesteśmy osobą niepalącą, odpalać, tak żeby mieć od czego zająć później coś innego, odciąć, schować.
Zgadza się.
I chyba na razie to wszystko. Spodziewajcie się może następnego jeszcze materiału na ten temat.
Tak jest. My jeszcze na pewno, tak jak wiecie, ze wszystkimi naszymi kuchenkami, ze wszystkimi innymi rzeczami eksperymentujemy, próbujemy cały czas nowych rzeczy i tutaj będziemy próbować tak samo znaleźć idealną rozpałkę do tego, tak żeby w każdych warunkach możliwie jak najszybciej dało się to zrobić. Poświęciliśmy na dzień dzisiejszy na niego około 3-3,5 godziny, więc generalnie trochę tej zabawy było. Przerywała nam pogoda, tak jak widzicie, chmury nad nami się zbierają, więc generalnie na dzisiaj już testy sobie darujemy, ale polecamy Wam spróbowanie, bo nie są to duże pieniądze, a możecie na spokojnie zdobyć jakieś nowe umiejętności terenowe.
Zgadza się. A my zapraszamy Was na pozostałe nasze filmy, oddania lajka, subskrypcji.
Tak jest. I co? I na pewno widzimy się już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!